Słyszeli Państwo te obietnice, ludzie obiecują, że coś załatwią tam dla Łazisk Górnych, dla Rybnika, Mikołowa, prawda, wszystko załatwią. Załatwią jako senatorowie. Otóż, proszę Państwa, tak może mówić kandydat na starostę, na burmistrza, na prezydenta miasta, na marszałka województwa. Proszę Państwa, senator niczego załatwić nie może. Byłoby nawet głęboko niemoralne, żeby senator coś załatwiał dla swoich. To właśnie byłby ustrój korupcji, ustrój załatwienia po znajomości. Proszę Państwa, ja nie idę do Senatu, żeby cokolwiek załatwić. Ja idę do Senatu po to, żeby dbać o dobre ustawy dla całej Polski. Na przykład, żeby walczyć z czymś tak potwornym, jak ta słynna walka z globalnym ociepleniem. Ale nie po to, że obiecuję Państwu. Ja całe życie z tym walczyłem, wyśmiewałem to. No i teraz jako senator będzie mi łatwiej będzie walczyć z tą głupotą. Tu wydano 900 miliardów euro na walkę z globalnym ociepleniem. Tych ludzi trzeba postawić pod sąd. I to będę starał się uczynić.